Klawiterapia jest mało znaną dziedziną i tutaj trzeba by było w ogóle powiedzieć, co to jest. Jest to metoda, która pozwala na podtrzymywanie zdrowia. Jeżeli jesteśmy zdrowi, to możemy być zdrowi, czyli jakby, jakby profilaktyka, to nie jakby, tylko profilaktyka. I odzyskiwania tego zdrowia, czyli terapia. Możemy również posłużyć się różnymi składowymi w celu diagnostyki, czyli trzy w jednym, można powiedzieć kompletna medycyna. Skąd się to wzięło? Otóż polski psycholog doktor Ferdynand Barbasiewicz, będąc w opałach zdrowotnych, miał objawy stwardnienia rozsianego. Gdy leżał w szpitalu, patrzył na poczynania lekarzy, którym, którym zaufał, do których przyszedł. Nie wywarli oni na nim najlepszego wrażenia, bo raczej obchodzili go, nie zatrzymywali się zbytnio przy nim i stwierdził, że jak sam sobie nie pomoże, to nikt mu nie pomoże. A ponieważ był entuzjastą, jeżeli chodzi o akupunkturę, więc postarał się coś takiego zrobić dla siebie, co by mu pomogło. Uciskał swoje ciało ostrymi takimi narzędziami. To były gwoździe do zespalania, takie długie, długie metalowe pręty długości gdzieś około trzydziestu centymetrów, służące do, do zespalania złamanych kości udowych. Dzisiaj te narzędzia wyglądają zupełnie inaczej, są optymalne praktycznie rzecz biorąc, o wiele mniejsze i nie służą już do chirurgom do niczego, natomiast klawiterapeuci mogą je używać. Stosuje się również inne narzędzia, prostsze, na przykład patyki szaszłykowe czy rollery. Co to jest klawiterapia? Skąd doktor Barbasiewicz dowiedział się, że może sobie w taki sposób pomagać? No, tak jak powiedziałem, był zwolennikiem, zaciekawiony był bardzo akupunkturą, tylko z tym, że nie, nie mogąc wkłuwać igieł, bo był psychologiem, a w Polsce wtedy, zresztą do dzisiaj tak, tak jest, aczkolwiek nie jest to przestrzegane, naruszać powłoki cielesne mogli tylko lekarze, pielęgniarki i położne. A on był psychologiem. W związku z powyższym uciskał te miejsca tylko, więc była to pewnego rodzaju presura. Digitopresura to jest uciskanie palcem, a tutaj było uciskanie klawikiem, więc klawipresura, powiedzmy, można by tak nazwać to, co robił.
I okazało się, że stan jego zdrowia się poprawił i do dzisiaj nie ma żadnych objawów stwardnienia rozsianego. Natomiast stwierdził, że jeżeli sam sobie pomógł, to może, skoro metoda okazała się tak skuteczną, to może innym pomoże. I zaczął, opowiedział o tym różnym osobom. Znaleźli się chętni do tego, żeby poddać się takiej terapii. No i rzeczywiście zaczął leczyć ludzi chorych na stwardnienie rozsiane. To było podstawą jego, jego działania. Zgłaszali się też ludzie z innymi dolegliwościami, którym również pomagał. Można leczyć narząd, oddziaływując na skórę w miejscu, które jest poprzez układ nerwowy powiązane z tym narządem. Doktor Barbasiewicz zdobywał swoje doświadczenie w latach osiemdziesiątych. Był pracownikiem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Szpital ówczesny M S W był bardzo dobrze wyposażony i w sprzęt, jak też pracowali tam doskonali lekarze. Tam pozwolono mu doświadczać, że tak powiem, pracować z ludźmi chorymi, którzy już byli zdiagnozowani klinicznie i okazywało się, że w bardzo wielu różnych chorobach można pomóc. Niemniej właśnie choroby układu nerwowego są tutaj olbrzymim polem do popisu dla klawiterapeuty. Te wszystkie choroby typu właśnie stwardnienie rozsiane, które się leczy, ale powiedzmy sobie, że jest to bardzo trudny, są to bardzo trudne przypadki. Stwardnienie boczne zanikowe, choroba uważana na całym świecie za nieuleczalną, w związku z tym jest chorobą jakby nieleczalną, jakby, bo jeżeli jest uważana za powszechnie za chorobę nieuleczalną, to raczej nie podejmuje się nikt, żeby leczyć. Ci, którzy leczą ją, mają związane zupełnie ręce. Padaczka, choroba Parkinsona, niedowłady po udarach. Wszystko to znakomicie można tutaj włożyć do listy chorób, które można, w których można zastosować klawiterapię. A w klawiterapii uzyskuje się bardzo ciekawe i szybkie efekty. Na przykład skolioza, jednołukowa skolioza około dwudziestu pięciu stopni koba mająca, potrafi się sama, sama pod wpływem klawiterapii wyprostować w ciągu czterech, pięciu dni. Jest to coś zupełnie zdumiewającego i podobne spektakularne wyleczenia są notowane od dawna. No, takim najbardziej, powiedziałbym, spektakularnym, no, czy najbardziej, jeżeli pomagamy ludziom chorym na stwardnienie boczne zanikowe, no to to już jest olbrzymia rzecz. A tutaj doktor w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wyleczył chorego z pełnoobjawowym zespołem AIDS. Był to pacjent kliniki AIDS w Warszawie. I ten pacjent, nie widziałem go chyba od kilkunastu lat, ale w dziesięć lat po, po tym, jak opuścił klinikę AIDS, widziałem go i był w znakomitej formie. Był to młody człowiek, który no, uzależniony od, od, od wszystkiego, od czego można być uzależnionym. Został wyprowadzony i z tych uzależnień, i z wszystkich chorób. Są to cztery litery AIDS, natomiast obraz choroby to jest kompletny upadek całego organizmu. Chorób jest dużo. I doktor Barbasiewicz, pracując z tym pacjentem około dwóch miesięcy, spowodował, że ten człowiek stał się zdrowy. Także <laughs> no, takie rzeczy, jeżeli lekarz mówi, ja jestem lekarzem, to można by wnosić, że albo sobie dowcipkuje, albo też jest bardzo, bardzo poważny i zdeterminowany, żeby tym, którzy mówią, że są choroby nieuleczalne, powiedzieć, że być może to zbyt pochopne diagnozy są, bo być może są gdzieś ludzie albo metody, które można użyć i pomóc tym ludziom. Tutaj w tych sprawach tak zwanych zespołów odkręgosłupowych, zespołów bólowych, pomagają bardzo skutecznie chiropraktycy czy terapeuci manualni. Natomiast my potrafimy to robić często w sposób właśnie zdumiewająco, zdumiewająco skuteczny. W ciągu trzech, najdłużej piętnastu minut stymulacji jednego miejsca człowiek, który przyszedł o kulach albo przyprowadzili go bliscy, może sam wyjść z tym. Są to niesamowite historie, kiedy człowiek, który ledwo mógł podnieść rękę do góry, podnosił ją tak mniej więcej do wysokości pępka. Takie zachęty spowodowały, że podniósł rękę zupełnie wysoko, nad głową trzymał ją. Na pytanie, kiedy ostatnio tak podniósł, stwierdził, że trzy lata temu przed udarem mózgu.
Wszyscy byli świadkami terapii, wszyscy byli świadkami tego pierwszego testu. I podobne rzeczy, można powiedzieć, że są nagminne. Ale jeżeli są to zaburzenia niewynikłe z, z tego, że został uszkodzony na przykład złamanie kończyny, czy, czy też, czy też inna, inna historia, to jesteśmy w stanie pomóc. Tutaj powiedziałem o udarze. W zasadzie to nie ma czegoś takiego jak udar mózgu, bo są zawały mózgu albo też krwotoki z pękniętego naczynia. Są to dwie zupełnie różne historie, natomiast w sumie razem są do jednego worka zapakowane i nazywane udarami. Ale ważne jest to, że po nich są jednakowe szkody, tak zwane deficyty nerwowe w postaci właśnie niedowładów różnego rodzaju i zaburzeń funkcji mowy, czy, czy, czy bardzo wielu różnych rzeczy. I my to jesteśmy w stanie odbudować często bardzo, bardzo szybko się to dzieje, w ciągu kilku dni. Żadna znana mi metoda nie charakteryzuje się taką skutecznością. Mogę powiedzieć, że to, co wiąże się z klawiterapią, jest zdumiewające. Proste często do tego, żeby nauczyć rodzinę zabiegów, które mogą robić w domu. I tanie, i nie ma działań ubocznych, i nie narusza się ciągłości tkanek, bo tylko się uciska te tkanki. Ja jako lekarz od ponad czterdziestu lat stosujący akupunkturę, również mogę wkłuwać igły i robię to czasami. To często jest takim, no można powiedzieć, wykrzyknikiem do tego, co, co robię, bo po czymś takim uzyskuję efekt, na którym mi zależało. Niemniej klawiterapia jako metoda polegająca na uciskaniu skóry całego ciała, nie tylko w punktach akupunktury, ale i poza punktami, daje efekty. Tutaj może bluźnierczo to zabrzmiało, bo akupunkturzyści, do których ja należę, twierdzą, że skuteczność daje trafienie w punkt. Jak się w punkt nie trafi, to już o skuteczności nie ma mowy. Ale skuteczność to nie jest trafienie w punkt, tych punktów nie mamy wytatuowanych na ciałach, tylko skutek, jaki, jaki uzyskujemy po jakimś sposób podrażnieniu skóry ciała, I widzimy efekt. I te efekty są znakomite. Skolioza, którą leczy się bardzo, bardzo heroicznie, można powiedzieć, i bardzo nieskutecznie. Tutaj jest możliwość olbrzymiej, olbrzymiego przełomu, dokonania przełomu w tym leczeniu, gdybyśmy chcieli upowszechnić tą metodę. Takie leczenie jest proste. Proste w tym sensie, że ja nie muszę leczyć tego dziecka. Ja mogę pokazać rodzicom, jak się to robi i rodzice mogą, mogą leczyć. Zresztą w każdym przypadku, w przypadku każdej innej choroby tak się dzieje. Kiedyś sam leczyłem, zdobywałem doświadczenie w tej metodzie, tak jak to każdy lekarz, aż do momentu, kiedy oblężenie było tak duże, że no musiałem się zdecydować na coś innego i przyjmowałem pacjenta. I do dziś to tak wygląda, że przyjmuję jednorazowo pacjenta, badam go, stawiam diagnozę, przeglądam te dokumenty, które przynosi. Często są to diagnozy innych lekarzy, często są sprzeczne ze sobą, z różnych klinik docierają pacjenci z różnymi rozpoznaniami, z których wynika, że po prostu lekarze widzą, co się dzieje, pacjent podaje, jakie są objawy, ale oni nie potrafią powiedzieć, co jest przyczyną. Nazywają to w różny sposób i to tak czasami hmm, w tej tragedii jest, jest po prostu humor, jak widać, że poważni lekarze z tytułami naukowymi, z poważnych klinik przeczą sobie. Natomiast dla mnie nie ma to znaczenia, dlatego że to nie ja leczę. Ja tylko uciskam skórę tymi narzędziami. Ciało pokazuje nam to, co robimy, sprawdzając w danej chwili, jest tej chwili efektem. Jest to najbardziej aktualna, aktualny obraz stanu, stanu organizmu.